To będzie walka na całego. Przed nami spotkanie fazy pucharowej UEFA Champions League. Tu każdy chce wygrać i z pewnością da tego dowody. Barcelona zmierzy się z Liverpoolem. Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Mecz skomentuje dla państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę państwa. To pierwsza odsłona tego ćwierćfinału UEFA Champions League. Ciekawe, kto będzie górą. Drużyna Barcelony zmierzy się z Liverpoolem.
To już ćwierćfinał UEFA Champions League, więc mamy do czynienia z ósemką najlepszych drużyn w Europie, a być może i na świecie. To jest moment, w którym gwiazdy mają prowadzić swoje drużyny na szczyt.
Widzimy teraz jedenastkę Barcelony. W bramce Marc-André ter Stegen, Frenkie de Jong oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Estos son los titulares del Fútbol Club Barcelona. Con el uno, Ter Stegen. Con el cuatro, Ronald.
Barcelona to jeden z zaledwie trzech klubów w Hiszpanii, który od założenia Primera División w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku nigdy nie spadły z najwyższej klasy rozgrywkowej. Te dwa pozostałe to Real Madryt i Athletic Bilbao.
Zresztą tamte pierwsze rozgrywki wygrała właśnie Barca. Klub z Katalonii jest więc obecny na hiszpańskim topie od samego początku.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Dalej Thiago Alcantara oraz Jordan Henderson zagrają na środku pomocy. Jako wysunięty zawodnik wystąpi dzisiaj Diogo Jota. Van Dijk. Robertson przy piłce. I Fabinho.
Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Od kogoś, kto zalicza się do czołówki ligowych strzelców, można oczekiwać tylko jednego gola, a najlepiej kilku.
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Sędzia zgodnie z duchem gry zastosował korzyść na rzecz Liverpoolu. No ale jednak nie było tutaj korzyści. Mamy gwizdek. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Lewandowski holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale teraz jest niepilnowany. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy. Wykonał fantastyczną pracę w defensywie. Piłka teraz do Thiago. Musi to strzelić teraz! Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola.
Aviso importante para el dueño de una berlina negra de marca italiana y matrícula impar.
Koundé z piłką.
Acérquese a la cabina de la entrada del parking, por favor.
I błąd Busquetsa. Rywale teraz przy piłce. To musi być bramka! Nie ma! O rany boskie, jak on tego nie trafił!
Barcelona marnuje okazję, wciąż bez bramek.
Jota. I akcja zastopowana. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Mocno popracowali w środkowej części boiska. Odzyskali piłkę. Frenkie. Christensen. Busquets. Ponownie Frenkie de Jong. De Jong ma teraz piłkę. Oj nie, na taki strzał najlepiej chyba, Jacku, spuścić zasłonę milczenia.
Ha, to uderzenie ewidentnie może trafić do internetu, ale nie będzie to kategoria najlepsze strzały tygodnia. Oględnie powiedzmy, że nie było blisko.
Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Nie dał szans na groźny strzał.
Sergio Araujo. Sergio Busquets. Rafinha. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. A za nami gwizdek na drugą połowę pierwszego meczu ćwierćfinałowego UEFA Champions League. Naprawdę ciekawe, jak to się ułoży. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Lewandowski. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gol! Duma Katalonii zdobywa bramkę, proszę Państwa.
Rywale teraz ze spuszczonymi głowami ruszają w stronę środka boiska, a na trybunach prawdziwa fiesta.
Piłka w grze. The Reds muszą pokazać, że nie zasługują na porażkę.
Lewandowski.
Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
I piłka pod nogami Salaha. Salah i gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Marca el Liverpool.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego.
Con el once, Mohamed Salah.
Mo Salah ładnie prowadzi piłkę przy nodze. Podanie do Jordana Hendersona. Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Busquets. Dobrze teraz Barcelona, do bramki niedaleko. Frenkie. Lewandowski ma teraz piłkę. Dobre, skuteczne wejście. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Jest gol dla Liverpoolu. Bramkarz rywala z niezadowoleniem wyjmuje teraz piłkę z siatki.
Może być wściekły, ale nie zaskoczony. Ta bramka wisiała w powietrzu. Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. To była idealna okazja na finezyjny strzał.
Y gol del Liverpool.
Brawo!
Con el veinte, Diogo José.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
Doskok do rywala i po akcji.
A descansar a la banda con el veintidós, Rafinha.
I piłka pod nogami Salaha.
Entrará en el terreno de juego con el siete, Dembélé.
Salah w pole karne. Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I piłka pod nogami Salaha. Salah! I mamy szybko kolejne trafienie! Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Virgil van Dijk. Ibrahima Konate. Spokojnie teraz wymieniają podania na własnej połowie. Ale trudno się dziwić. Czas gra na ich korzyść. Nie muszą się spieszyć. W ogóle nic nie muszą. Jordan Henderson.
Na trybunach słychać gwizdy i inne objawy niezadowolenia kibiców, ale trudno się temu dziwić, bo to występy zdecydowanie poniżej możliwości. Przegrywają i to nie oni prowadzą grę w tym spotkaniu.
Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Ostatni gwizdek. Przyjezdna drużyna bierze tutaj zwycięstwo. Na pewno mają teraz przewagę, ale nierzadko w dwumeczu rewanż układa się zupełnie.